Ja ready. Możesz bić, możesz atakować. Najwyżej padnę, no. Kurwa, ty masz 5 koła HP, dobra, nie mamy o czym rozmawiać. A myślałem, że ty biegasz ciągle na dwójce. <laughs> Za 600 się odbija od tarczy. Nie, nie pomagaj. Pewnie od momentu, jak do Hogwartów poszedł. 5% na typa i tyle. Jakbym go trafił na te 7%. A, padłem. Graty enter. Wyfarcone na unikach normalnie. <laughs> A, nie założyłem trójzębu. Masz farta. Dobra, to nie tak miało być. Miał być trójząb i miałeś paść. Gdzie jest moja inka w ogóle? Pa, jak trutę wykute. Patrzcie, jak łatwo porobiony. <laughs> Można iść na ten, na Lugusa, bo ty Enter się na Moranę nie nadajesz zbyt. Nie no, żartuję, Enter. O, o! Ej, to może ucieknijcie, zaczniemy od nowa, co? Uj, dobra, jebać. Jak się wyrypali.
To poekspione psycho. <laughs> To mój pet? Aha. Aha. Co? Czemu ja mam peta całe miejsce włączone, mi nikt nic nie mówi, a ja nie widzę. Nie no, zaraz kuraszek wskoczysz. Ten motyl albo się wydupi, a jak nie, to uciekniemy, jak zbijemy do połowy. Easy. <laughs> Patologia, patologia na aqua. Jak to co? Ekspię motyla. Kuraszek za dobry damage ośmieszał mnie, to motyla włączyłem. Ale motyl co leczy tej. Od pierwszej rundy jak wbił, to on leczy jak porypany, tylko debuf nabija, patrzcie. Trójka, piątka, piątka, siódemka. Solfi, jak Enter nauczy się grać Sheedem, to wtedy pójdziemy morkę. Okej, VooDoo wywaliło. To dajmy ucieczkę, wiecie? To jest taki idealny moment, myślę. To dobra, Aqua, wyrypali się wszyscy jelo. Nie mam mrówek, wiesz? Kurde, ziomeczek chyba ten. Chyba piwo pije znowu, albo jest na fakultetach. Albo prawdopodobnie robi jakieś ważne rzeczy, typu układanie kasztanów pod telewizorem, albo nie wiem, sprawdza, jak żyje się delfinom na Antarktydzie. Po raz kolejny. Na pewno robi coś dobrego dla świata. Nie padaj, kurwa, kucaj, kuc! Wiem, co on robi. On ściąga fioletowe mrówki z Dubaju wraz z gołębiami. Tak. Tam pod filmem pisał mi, że tam. Znowu się wywalili wszyscy. Weź, ej, dobra, nieważne. Oramy to, panie, panowie. <laughs> Nie padajcie tak. Wstyd Kasi, co ty, kuraszek, halo. Proszę nie padać. Ja mogę, ale wy? Nie mogę, a raz, bo nie ma tyle miejsc na inście. Rupaulu robi sobie dwie osoby.
Uuu la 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 la. Patrzcie. Akwariusy i tsunami. Tylko na live takie rzeczy. Dla dwóch widzów, elegancko. No i gratki, chłopaki.